To nie jest kolejna bajka o naturze. To historia o gatunkach, które już nie istniały. Oficjalnie. Wyobraź sobie rok tysiąc dziewięćset dziewiętnasty. W puszczy pada ostatni strzał. Żubr przestaje istnieć na wolności. Bobry? Wybite do zera w połowie Polski. Łosie? Zostało ich tyle, co pasażerów w jednym autobusie. Dziś te zwierzęta są wszędzie. Jak to możliwe, że biologia wygrała z wyrokiem śmierci? Zapraszam do świata wielkich powrotów. Bóbr to jedyne zwierzę w Polsce, które zmienia mapy. Nie pasuje mu rzeka, to ją przesuwa. Ale za tę potęgę o mało nie zapłacił najwyższej ceny. Wiedzieliście, że w średniowieczu bóbr był uznawany za rybę? Tak, przez łuski na ogonie. Dzięki temu Kościół pozwalał jeść go w post, co doprowadziło do rzezi. Potem doszły futra i strój bobrowy, wydzielina lecznicza, która była droższa niż złoto. W dziewiętnastym wieku bóbr w Polsce był już tylko wspomnieniem. To, co widzicie dzisiaj nad rzekami, to efekt niesamowitej operacji przesiedleńczej, która trwała pięćdziesiąt lat. Z kilku par zrobiliśmy armię inżynierów, która dziś zaczyna nam przeszkadzać. Łoś miał więcej szczęścia, ale tylko trochę. Drugą wojnę światową przetrwał tylko jeden przyczółek – Dolina Biebrzy. Tylko tam. Gdyby jeden drapieżnik lub jedna choroba uderzyła wtedy mocniej, dzisiaj nie widywalibyście łosi na przedmieściach Warszawy czy Krakowa. Kluczem nie było jednak tylko przesiedlanie, ale zakaz. W dwa tysiące pierwszym roku wprowadzono moratorium na strzelanie do łosi. Efekt? Natura pokazała swoją brutalną siłę. Bez presji myśliwych najsilniejsze geny przejęły kontrolę. Dziś populacja jest tak gęsta, że łosie zaczynają wchodzić nam do salonów. Ale to żubr jest królem dramatów. To najbardziej spektakularna reanimacja w historii świata. W tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku na całym globie zostało tylko dwanaście sztuk zdolnych do rozmnażania. Wszystkie dzisiejsze żubry, tysiące sztuk, pochodzą od tej dwunastki. To oznacza jedno – genetyczną pułapkę. Są jak jedna wielka rodzina, co czyni je ekstremalnie podatnymi na choroby. Jeden wirus może wymazać cały gatunek w tydzień.
Żubr wrócił, ale wciąż stoi na krawędzi. To lekcja, której nie wolno nam zapomnieć. Przywrócić gatunek jest łatwo, ale przywrócić jego zdrowie prawie niemożliwe. Bóbr, łoś, żubr. Polska stała się światowym liderem w ratowaniu życia, które sami próbowaliśmy zniszczyć. To dowód, że przyroda poradzi sobie ze wszystkim, jeśli tylko przestaniemy do niej strzelać. Pytanie tylko, czy starczy nam pokory, by dzielić z nimi przestrzeń, którą odzyskały? Napisz w komentarzu, które z tych zwierząt spotkałeś ostatnio najbliżej swojego domu. Subskrybuj, by poznać więcej takich historii. Cześć!